Witajcie, z tej strony Artur Kuk. Pokażę, jak zrobić deser czekoladowy z mascarpone i malinami. Przygotowanie deseru rozpoczynamy od tego, że roztapiamy czekoladę w kąpieli wodnej. Polega ono na tym, że mamy tu garnek, w nim wodę. Gotuje się to na niewielkim ogniu, kładziemy czekoladę i czekamy, aż się roztopi. Czekolada już została roztopiona, zdejmujemy z ognia i zostawiamy do wystudzenia. Roztopioną czekoladę przenoszę do miski. Do roztopionej czekolady w misce dodajemy 2 łyżki cukru pudru oraz 250 gramów serka mascarpone. I wszystko mieszamy. Ok, przygotowanie deseru już możemy rozpocząć. Do pucharka idzie jogurt naturalny, gęsty, pokruszone herbatniki czekoladowe, krem czekoladowy, który zrobiliśmy. Wspomożemy się. Kolejna warstwa to jogurt naturalny ponownie, gęsty, no. Maliny, herbatniki czekoladowe pokruszone, na to krem. Tak ładnie rozsmarowujemy. I całość deseru dekorujemy orzeszkami ziemnymi bez soli. Deser jest gotowy, zaraz jeszcze przygotuję jeden kolejny. Deser czekoladowy został już przygotowany, jeden i drugi. Prezentuje się w pucharku w ten sposób.